Pierwsze dwie edycje zakończyły się sukcesem. Ponad 210 tysięcy złotych dodatkowego przychodu, który możemy śmiało powiedzieć, że takie minimum 210 tysięcy do nas trafiło. Liczymy, że w tym roku będzie jeszcze lepiej. Jestem zameldowany, jestem fair, to ma być taka moda, niekoniecznie związana z nagrodami, ale nagrody też są po to, żeby zachęcić ludzi do udziału w tym konkursie. Co ważne, konkurs przeznaczony jest nie tylko dla nowych mieszkańców gminy Szydłowo, ale dla wszystkich.
Według szacunków około 30% mieszkańców gminy Szydłowo nie płaci podatku w miejscu zamieszkania, a tym samym z budżetu samorządu ucieka ponad 3 miliony złotych. Pieniądze te wystarczyłyby na przykład na wybudowanie 3 km dróg osiedlowych, postawienie 270 lamp ulicznych lub powstanie 9 km chodników. By zachęcić mieszkańców do udziału w akcji Jestem zameldowany, jestem fair i wskazania w formularzu PIT-37 jako miejsce zamieszkania jednej z miejscowości w gminie Szydłowo przygotowano konkurs. By wziąć w nim udział, trzeba wejść na stronę www.pit.szydlowo.pl, wypełnić formularz i odpowiedzieć na pytanie konkursowe. Do wygrania jest m.in. rower, robot wielofunkcyjny czy oczyszczacz powietrza. Akcja trwa do 10 maja.